Cześć, witam Was w kolejnym odcinku. Dlaczego plotki o transferze Kyliana Mbappé do F C Barcelony to kompletny absurd? Robert Lewandowski zagrożony w walce o złotego buta. Czy to koniec Cristiano Ronaldo w Manchesterze United? Co się stało z Piotrem Zielińskim? Dlaczego Polak notuje coraz słabsze występy? Oraz Roman Abramowicz, który planuje wykupić Walencję. Partnerem dzisiejszego materiału jest S T S, legalny polski bukmacher oraz oficjalny sponsor reprezentacji Polski. Z kodem football tysiąc pięćset możecie odebrać pewne tysiąc pięćset złotych. Dlaczego nowa oferta powitalna jest aż tak dobra? Ponieważ możecie otrzymać od S T S bonusy przy trzech pierwszych wpłatach, łącznie do tysiąca pięciuset złotych. Dodatkowo pierwszy zakład jest zupełnie bez ryzyka do stu złotych. W skrócie wygrana lub zwrot. Oferta tylko dla osób pełnoletnich. Zanim zaczniemy, zachęcam Was do zasubskrybowania mojego kanału z opcją dzwoneczka, tak abyście nie przegapili kolejnych filmów, które będę tutaj publikował. Już niebawem może być nas aż dwieście pięćdziesiąt tysięcy. Chciałbym Wam również bardzo podziękować za ostatnie zasięgi pod poprzednim filmem. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. A teraz ja już nie przedłużam i zapraszam Was na dzisiejszy film. Szukacie darmowych typów i kuponów bukmacherskich? Zapraszam na kanał Obstawiamy, największy o tej tematyce w Polsce. Znajdziecie tam praktycznie codzienne filmy z darmowymi kuponami od innych typerów, między innymi na dzisiejsze mecze Ligi Mistrzów. Link umieszczam w karcie oraz w przypiętym komentarzu. Przyszłość Kyliana Mbappé jest już niemal przesądzona. Piłkarz przez długi czas nie był zdecydowany do tego, czy pozostać w Paris Saint-Germain, czy może jednak odejść do Hiszpanii. Jego wątpliwości rozwiała jednak kolejna porażka P S G w Lidze Mistrzów, bowiem Francuzi odpadli już na etapie jednej ósmej z Realem Madryt. Od kiedy Kylian jest zawodnikiem Paryżan, ci aż trzykrotnie kończyli przygodę w Champions League na pierwszej rundzie fazy pucharowej, natomiast pozostałe dwa razy to finał oraz półfinał. Jak widać, pieniądze to nie wszystko, tym bardziej jeśli zauważymy, że Paris Saint-Germain posiada w drużynie Neymara, Mbappé, Messiego, Verrattiego czy Donnarummę. Wracając do dwudziestotrzylatka, wiele się w ostatnich latach mówi o jego transferze do Realu Madryt. Jednak media zaczęły nie tak dawno podawać także opcję transferu do F C Barcelony, które teraz sobie wyjaśnimy. Barca owszem finansowo się odkuwa, chociażby poprzez nawiązanie umowy sponsorskiej ze Spotify, na mocy której rocznie będą inkasować przeszło siedemdziesiąt milionów euro. To jednak nie rozwiązuje ich problemów, ponieważ ich dług wciąż wynosi około jednego miliarda euro, a Blaugrana jest w stanie wypłacać swoim zawodnikom maks kilka milionów euro za sezon gry. Dla przypomnienia, Mbappé zarabia w P S G na mocy aktualnego kontraktu dwadzieścia dwa miliony euro. Real Madryt natomiast, który jest najbliżej ściągnięcia Francuza, jest w stanie płacić mu nawet czterdzieści milionów euro rocznie. Dla Barcelony natomiast takie pieniądze nie wchodzą w grę, No chyba że klub chce całkowicie zbankrutować. Blaugrana jest na dobrej drodze, aby za pięć lat ponownie wrócić do potęg europejskich pod względem finansów, ponieważ w aspekcie stricte sportowym mogą to osiągnąć znacznie szybciej. Kibice Barsy muszą jednak uzbroić się na bliskie lata w cierpliwość, ponieważ ciężko jest odbudować tak szybko błędy poprzedniego zarządu, który za łącznie trzysta milionów euro ściągnął w latach dwa tysiące siedemnaście dwa tysiące osiemnaście Ousmane Dembele oraz Philippe Coutinho, którzy nie byli warci aż tak dużych pieniędzy. My natomiast możemy trzymać kciuki za stabilizację finansową Barcelony, ponieważ ciężko się patrzy, jak tak historyczna drużyna na moment sięga dna. W poprzednich odcinkach sporo poświęciłem czasu na temat związany ze złotą piłką i szansami Roberta Lewandowskiego na jej zdobycie. Teraz jednak pomówimy o sytuacji z rankingiem Złotego Buta, którego w zeszłym roku zdobył właśnie kapitan reprezentacji Polski. Wtedy też Polak nie miał sobie równych, ponieważ w sezonie dwa tysiące dwudziestym dwa tysiące dwudziestym pierwszym strzelił czterdzieści jeden goli, pobijając legendarny rekord Gerda Müllera sezonu siedemdziesiąt jeden siedemdziesiąt dwa ubiegłego wieku. W tym sezonie trzydziestotrzylatek również jest faworytem do wygrania tej nagrody, mając obecnie trzydzieści dwie bramki na koncie. Jednak nie jest to przesądzone z faktu na dwóch innych piłkarzy. Jeśli spojrzymy na całą klasyfikację, zauważymy, że na trzecim i czwartym miejscu zasiadają kolejno Immobile oraz Karim Benzema. Ten pierwszy w dwa tysiące dwudziestym roku rzutem na taśmę wyprzedził lewego i wygrał Złotego Buta, podkreślając również wielkość naszego zawodnika. Francuz natomiast w tym sezonie jest zabójczo skuteczny i razem z Polakiem powalczy prawdopodobnie o tegoroczną statuetkę Złotej Piłki. Ale my dzisiaj nie o tym. Benzema owszem traci do Roberta aż osiem trafień, podobnie jak Immobile, jednak La Liga i Serie A mają trzydzieści osiem kolejek, gdy Bundesliga ma wyłącznie trzydzieści cztery kolejki. Lewandowski ma jeszcze do rozegrania pięć kolejek, więc dobrze by było, aby przez ten czas najlepiej powtórzył swój wynik z poprzedniego sezonu. W przypadku Immobile jest to sześć kolejek, natomiast w przypadku Karima siedem kolejek. Problemem naszego snajpera jest jednak słabsza regularność w zdobywaniu goli. Lewandowski przyzwyczaił nas, że niemal w każdym spotkaniu ligowym trafia do siatki. Jednak w tym sezonie wyjątkowo zaliczył już osiem kolejek bez wpisania się na listę strzelców. To najgorsza średnia od przynajmniej kilku lat. Tak więc można mieć obawy co do tego, czy uda mu się w tym roku po raz kolejny wygrać Złotego Buta. A według Was ile bramek w tym sezonie Bundesligi zdobędzie Robert Lewandowski? Podzielcie się swoją opinią w sekcji komentarzy. Można odnieść wrażenie, że Cristiano Ronaldo poniekąd żałuje swojego transferu na Old Trafford. Portugalczyk po przeszło dekadzie ponownie zasilił szeregi Manchesteru, mając nadzieję, że pomoże im w powrocie na szczyt angielskiej oraz europejskiej piłki. Jednak do tego nie doszło i nie zapowiada się, aby coś miało się zmienić na lepsze. Nawet zmiana trenera Solskjaera na Rangnicka mało dała Czerwonym Diabłom w kontekście ich gry w Premier League. Na chwilę obecną zajmują siódme miejsce za takimi drużynami jak West Ham Łukasza Fabiańskiego czy też Arsenal Artety.
Osiem porażek i dziewięć remisów po trzydziestu jeden kolejkach to nie najlepszy wynik, aby móc walczyć o grę w Lidze Mistrzów. Dla porównania nawet Chelsea, która znajduje się w gorszym momencie z faktu na Romana Abramowicza, posiada tylko cztery porażki na koncie. Jeśli chodzi natomiast o Cristiano, coraz częściej pokazuje on swoje niezadowolenie z gry całego zespołu, a świetnym tego przykładem jest incydent z ostatniego przegranego meczu z Evertonem. Przypomnę, że Everton walczy o utrzymanie się w Premier League. C R siedem był na tyle wściekły, że zniszczył telefon jednemu z kibiców zasiadającym przy zejściu do szatni. Zobaczcie sami. Szczęście w nieszczęściu Cristiano przeprosił za swój niedopuszczalny czyn za pośrednictwem Instagrama. Nie jest łatwo radzić sobie z emocjami w trudnych momentach takich jak ten. Niemniej jednak zawsze musimy być pełni szacunku, cierpliwi i dawać przykład wszystkim młodym, którzy kochają tę piękną grę. Chciałbym przeprosić za mój wybuch i jeśli to możliwe, zaprosić tego kibica do obejrzenia meczu na Old Trafford, jako znak fair play i sportowej rywalizacji. Wiele wskazuje na to, że Czerwone Diabły w przyszłym sezonie mogą nie zagrać w Lidze Mistrzów, a dla Ronaldo, który jest najlepszym strzelcem w historii tych rozgrywek, to jeden z najgorszych możliwych scenariuszy. Mało prawdopodobne wydaje się jednak na chwilę obecną, aby trzydziestosiedmiolatek odszedł z United, a przypomnę, że jego kontrakt jest ważny do połowy przyszłego roku. Czy po tym jednak czasie zmieni barwy? Bardzo możliwe. Pojawia się tylko pytanie, czy zdecyduje się na powrót do Sportingu Lizbona, czy może będzie chciał spróbować swoich sił w innym europejskim gigancie. Napiszcie, w jakim klubie chcielibyście jeszcze zobaczyć Cristiano Ronaldo. Sekcja komentarzy oczywiście należy do Was. Jeszcze dwa miesiące temu zachwycaliśmy się formą Piotra Zielińskiego, który stał się kluczową postacią w Napoli. Tylko w okresie wrzesień-grudzień Zielu zdobył pięć bramek i pięć asyst. Natomiast w tym roku ani razu nie miał udziału przy bramce, mimo że łącznie spędził na murawie blisko osiemset pięćdziesiąt minut. To bardzo niespotykany przypadek, ponieważ Piotrek jeszcze nie miał aż tak długo trwającej absencji w statystykach, a jego gra również spadła. Polak coraz częściej zalicza przeciętne występy, w których nic nie wnosi, ale na jego szczęście trener Napoli ma wciąż do niego zaufanie. Włoscy kibice, jak i tamtejsze media zaczynają się poważnie martwić o Zielińskiego, który jak na razie zalicza bardzo słaby start nowego roku kalendarzowego. Po ostatniej porażce Napoli z Fiorentiną dwa do trzech włoskie media poświęciły sporo uwagi występowi Polaka, który wydawał się zagubiony na murawie. Tak opisał jego grę portal Tutto Mercato. Miał asystę przy golu Osimhena, który jednak był na spalonym. Potem praktycznie nie było go widać. Nie był przydatny nawet w defensywie. Tak natomiast komentował występ dwudziestosiedmiolatka włoski Eurosport. Bardzo mało widoczny, nie potrafił włączyć się do akcji i stworzyć przewagi liczebnej. Po kimś takim jak on można by się spodziewać dużo więcej. Oba portale wystawiły Polakowi ocenę pięć i pół w skali od jednego do dziesięciu. Piotrek znajduje się w bardzo trudnej chwili swojej kariery, żeby nie powiedzieć, że najtrudniejszej. Po świetnej rundzie jesiennej w jego wykonaniu zalicza bardzo słabą rundę wiosenną. Miejmy jednak nadzieję, że jeszcze w tym sezonie pomocnik reprezentacji Polski wróci na właściwe tory. Tym bardziej, że na czerwcowe zgrupowanie potrzebni nam zawodnicy z dużą pewnością siebie na boisku.
Już od pewnego czasu wiemy, że obecny właściciel Chelsea Roman Abramowicz planuje sprzedać klub z faktu na twarde sankcje od rządu Wielkiej Brytanii. To z kolei powoduje, że The Blues nie mogą najbliższego lata kupować ani sprzedawać nowych piłkarzy. Abramowicz jednak nie planuje zrezygnować z posiadania własnego klubu. Media podawały, że jest on bliski wykupienia tureckiego Göztepe, jednak rosyjski oligarcha ma chrapkę na większy klub. Wiele wskazuje na to, że Abramowicz po sprzedaniu Chelsea zdecyduje się wykupić hiszpańską Walencję. Drużyna ta miałaby go kosztować dwieście pięćdziesiąt milionów euro, ponieważ obecny właściciel chciałby go sprzedać jak najszybciej. Skąd jednak jest pewność, że właśnie ten oligarcha jest zainteresowany kupnem tego zespołu? Miguel Zorio, który również jest zainteresowany kupnem Walencji, podzielił się z mediami ciekawą informacją. Peter Lim próbował sprzedać klub w Londynie za dwieście pięćdziesiąt milionów euro i nie udało mu się. Ostatnio pojawił się przeciek mediów, że ma dwie oferty kupna, moją i rosyjskiego oligarchy z Chelsea. Dlatego chciałbym mu powiedzieć, że albo włoży pięćdziesiąt milionów rocznie, żeby zrekompensować straty, które generuje, albo nam sprzedaje. Dużo mówi się o tym, że Roman Abramowicz ma bardzo bliskie relacje z Władimirem Putinem, a nawet sponsoruje rosyjskiemu władcy willę. To powoduje, że zapewne część kibiców Walencji nie byłaby zadowolona, że ich klub chce przejąć człowiek związany z prezydentem Rosji, który jest odpowiedzialny za tragedię, jaka się dzieje obecnie na obszarze Ukrainy. W dzisiejszym odcinku to już wszystko ode mnie. Jeżeli się Wam spodobał, koniecznie subskrybujcie po więcej. Proszę Was również o zostawienie kciuka w górę. Słyszymy się oczywiście już w kolejnych odcinkach. Na razie!